Witam serdecznie, widzowie. Po Eusebio! Po Eusebio z ikony Baby! Taki jest plan, widzowie, taki jest plan. A patrzcie, magia, to, było, ma, to była magia. Bo to, znaczy to jest magia, to było siedem pików, a teraz będzie dziesięć, uwaga. <laughs> Kto widział taką magię? Kto widział taką magię? Jedziemy oczywiście po Eusebio z paki, z baby ikoną. Taki jest plan, oczywiście skończymy pewnie z Szewczenko albo z Deco. Ale najpierw dziesięć player picków, które też E A wypuściło siedemdziesiąt osiem plus. I może jakieś overale tutaj wlecą, niemniej jednak Marcelo to już widzimy, że jest niestety pan na duplikacie. Mhm, Jonathan Viera, niech będzie. Może jakieś osiem cztery plus jest szansa? Na razie się na to nie zanosi w tych player pickach. Jest Barella osiem cztery, więc spoczko. To już jest jakiś overall sensowny. Mason Mount, którego na duplikacie też nie mamy. osiem cztery, osiem trzy to już jest całkiem przyjemnie. Czyli na razie Marcelo tylko duplikat. Okej. Mm, a Czerbiego czy chcemy wziąć? Najwyżej przepalimy go na kolejnego pika, no. A Czerbiego i Marcelo. Tutaj weźmiemy sobie Rodrigueza. Zobaczmy co dalej. Łaina niech będzie. Takie se te piki. Oj, nie, nie, nie sypnęło. Nie sypnęło w tym momencie. Okej, czyli Acerbiego prawdopodobnie... A nie. Okej, czyli on jest wymienny, spoko. I Marcelo też. Dobra, czyli to wszystko do klubu. Base Icon Upgrade, dobra. Śmigamy, widzowie. Składzik osiem siedem, już praktycznie gotowy. Z kart niewymiennych u mnie, mm, zrobiony w większości oczywiście, nie ze wszystkich, ale w większości. Eee, wymieniamy, no, zaczynamy zabawę, no słuchajcie, wóz albo przewóz. Albo ktoś na ławeczkę, przynajmniej dobry. Van der Sara to fajnie, że trafił. W miarę, w miarę. No bo to jednak niewymienne karty wymieniasz na to, nie? Nie jest źle. No dobra. Mam go w podstawowym składzie. Bardzo dobry bramkarz. No chyba po narodowościach polecimy, no. Hmm. Może jeszcze pięć paczek otworzymy. Może jeszcze coś tutaj poleci. Przed... Przed, przed, przed... Yy... Przed S B C. Nie no, tutaj się coś nie zgadza w tym S B C. Depay, Foden będą przepaleni, De Jong na przepałkę? No oczywiście, że nie. Oczywiście, że De Jong nie na przepałkę. To musimy dać jakiś overall dziewięćdziesiąt, tylko mówię, to ogarniemy jaki. Eee, problem w tym, że nie mamy żadnego overalla dziewięćdziesiąt. I trzeba będzie takowego raczej zakupić. Poczekajcie.
Poszło. Ale się pozbywam, słuchajcie, zawodników z ławki, którzy niekiedy wchodzą też. Paja kiedyś wpuszczałem, teraz już go raczej nie wpuszczam. Okej, mamy kolejne ekrany. To jest teraz Dinie, osiemdziesiąt cztery. Cyk. Kolejny składzik wymieniamy, osiemdziesiąt pięć i już jesteśmy bardzo blisko ikony. Bardzo blisko ikony. Dobra, próbujemy się. Najwyższe overall, jakie mi zostały, lecimy. Baby Kaka, spoko grajek. Dobra. A tu skład. Kurczę no! A nie jest Chemistry pięćdziesiąt, dobra. To co, paka z ikoną po narodowościach chyba trzeba polecić, co? Leci paka z ikoną po narodowościach. Słuchajcie, pierwsza, wybaczycie mi, nie? Wybaczycie mi to delikatne przedłużanie w postaci tego, że sobie poszukamy po narodowościach tej ikonki. Ale mam nadzieję, że coś tu dobrego poleci. Na głównym koncie, gdzie mamy Eusebio osiemdziesiąt dziewięć i gdyby tak wymienić tego Eusebio osiemdziesiąt dziewięć wymiennego na niewymiennego, to byłaby kapitalna sprawa. Kapitalna sprawa by to była. Yy, no więc przekonamy się, czy tak właśnie się wydarzy. <laughs> Raczej się nie wydarzy tak, ale może się uda. Może się uda. Nadzieję trzeba mieć, co? No to co, widzowie? Lecimy po narodowościach, żebym tylko tego teraz nie skaszanił, bo dawno tego nie robiłem. Poszła. Dobra. Mam nadzieję, że już przeklikałem. I teraz co? R dwa do klubu, nie? Dobra. Ah, Dania. Dobra, sprawdzamy. Od tego zaczniemy. Denmark. Leci. Czy to jest Dania? To nie jest Dania na pewno. Skoro nie Dania, no to może Anglia. Powiem, że to nie była Anglia. To jest Anglia, to nie jest też Anglia. Nie Dania i nie Anglia. Dania, Anglia, dobra. Widzowie kochani, jeszcze przed otwarciem tej ikony na głównym koncie przypomnę wam o partnerze mojego kanału, czyli stronie eneba kropka com, gdzie możecie kupić doładowania do FIFAPOINTS, czy też do PlayStation Network, do Xboxa Live w bardzo dobrych cenach. Przy okazji kupując dowolny produkt na eneba kropka com i dodając go do koszyka, możecie skorzystać z kodu rabatowego oczywiście B J. Wpisujecie B J i macie dodatkowe trzy procent, a właściwie trzy procent mniej do końcowego rachunku. Polecam, zapraszam, dziękuję. Finlandia, Litmanen pewnie jeszcze jest, nie? W piłce? A to nie jest Litmanen żaden. Niemcy, błagam, żeby to nie był Klose, proszę. Żeby to nie był Klose, Miro, to nie jest Niemcy, to nie są też Niemcy, dobra. To nie Dania, Anglia. Niemcy też nie. Where is Scotland? Jest Scotland. Dalglish baby? Nie, to nie jest też Dalglish. Czy to jest Hernandez? To nie jest Hernandez, to nie jest Meksyk. Walia? Uff, to nie jest Walia. Dobra, co jest jeszcze z tych słabych? Nigeria, tak? Nigeria. To nie jest Nigeria. Łatwo. Japonia, błagam, tylko nie Japonia. Tylko nie Japonia, proszę. Proszę, tylko nie Japonia. <laughs> Japan. Oh, I'm big in Japan. Alright, big in Japan. Nie, nie.
Dlaczego? Dlaczego? Mówię, błagam, nie Japonia, Japonia. Dlaczego? To konto jest przeklęte. To konto jest przeklęte. Nakata! Siemano. Jedzie kolejna paczka z ikoną jak coś, także nie zatrzymujemy się, widzowie. Nie zatrzymujemy się. Był Nakata na głównym koncie, ale co będzie u Łukasza, u patrona, z paczki z ikoną baby. Uwaga. Bardziej grywalny niż Nakata. To z pewnością. Grałem nim na początku FIFA dwadzieścia. dwadzieścia jeden pamiętam. No dwieście ka. Ajajajajajajaj. Widzieć jest spoko. Do podstawowego składu już może wlecieć. Bo Nakatą to ciężko raczej grywać. Normalnie tu wjeżdża za Kimpembe Vidic i elegancko się zrobi. Nie, Łukasz? Mam nadzieję, że nie jesteś zły. Chlip. <laughs> O matko.